Słuchajcie, tępe dzidy, takie jak Kamila tutaj. Tępe dzidy, które nie zrozumiały filmu. Nie zrozumiały filmu, bo żadne hejtery się po prostu nie pojawili. Nie przywieźli parówek. Tego mi było najbardziej szkoda, tych parówek, że nie przywieźli tych parówek. Ta cała Ksiena od tego leku, nazwała się, słuchajcie, jak ten lek, który powoduje rozwolnienie, który jest na przeczyszczenie. Ksena. Tak. I ten cały... Dziękuję, dziękuję, dziękuję Moniko, dziękuję serdecznie. Ten cały chujowic. Ten cały chujowic, słuchajcie. Też się nie pokazał. Też się nie pokazał. A czekałem, czekałem na niego. Powiem wam, czekałem, rozglądałem się i czekałem na niego, aż przyjedzie. Czekałem na niego, aż przyjedzie, ale no nie przyjechał. Nie przyjechał. Chyba jego słaba psychika mu nie pozwoliła, żeby przyjechać. No. Bo tak wszystko naprawdę przebiegło jak najbardziej fantastycznie. Zaprosiliśmy fantastyczne, fantastyczne osoby, fantastycznych ludzi, w którym towarzystwie dobrze się czujemy. I to najważniejsze. Była tam jedna osoba, która no nie mogła dojechać, ale tak, oni tylko mocni na klawiaturze. Bo ja mówię, ja chętnie się z nim spotkam. Chętnie się z nim spotkam twarzą w twarz. Bez maski, twarzą w twarz się z nim spotkam. Chętnie. Bardzo. Jeżeli będzie taka potrzeba, zajdzie, to ja chętnie się z nim spotkam. Bo najłatwiej to jest kogoś ocenić za klawiaturą, za ekranem. Ale chcesz mnie poznać naprawdę, jaki jestem i jaki jestem prywatnie, to nie ma sprawy. Bo tutaj to jest tylko tutaj, to jest tylko internet, to jest tylko to oko, które... A jeśli chcesz mnie poznać prywatnie, to ja mogę ci to umożliwić.